Dzień dobry, kochani! Chciałabym Was dzisiaj zaprosić do wspólnej zabawy w dubbing. Dubbing to jest sztuka podkładania głosów. No bo w bajkach, które oglądacie, postacie mają różne głosy. Na przykład jakieś księżniczki to mówią takim delikatnym głosikiem, a potwory zupełnie innym. No i pobawimy się w ten sposób, ale musimy stworzyć postaci. A postaci stworzymy z klamerek. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem literką L, właśnie stworzoną z klamerki i śpiewam la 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 la, la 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 la. Lubię literki i oczywiście spektakl literkowo i lody, lizaki. O, o, o.
Halo, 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 co tu się dzieje? Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Jestem misiem, a właściwie niedźwiedziem. Obudziłem się i idę do lasu odwiedzić niedźwiedzia i Maszę i na pierożki z jagodami, niam, niam. 300 gram mąki, już ja podaję, może ciut więcej, żeby się najeść, sypię ciut więcej, to więcej będzie.
Halo? Halo, halo. Szukam brzydkiego kaczątka, bo chciałam mu powiedzieć, żeby się nie martwił, że będzie pięknym łabędziem, ale nigdzie go nie ma. Może jest w Teatrze Baj Pomorski, to ja pójdę poszukać. Halo? Brzydkie kaczątko, gdzie ty jesteś? Halo?
Halo, halo, przepraszam, czy tu jest scena? Tak, tu jest scena. To ja chciałem bardzo pozdrowić tego białego królika, który występuje na stronie Teatru Baj Pomorski. Króliczku, pozdrawiam cię serdecznie. Ha, twój kumpel, czarny króliczek. To co? Gotowi? Zrobimy sobie postać z klamerki i podłożymy jej głos. Mam blok z czarnymi kartkami i w tym bloku narysuję postać, której podłożę potem głos. Potrzebna jest klamerka. Ja mam taką dużą, ale może być też mała. I tu, gdzie klamerka się otwiera, to trzeba narysować głowę tej postaci. Ja wymyśliłam sobie psa.
Mam już narysowaną swoją postać. I teraz narysuję jej jeszcze uszy. Takie jakieś śmieszne. Jedno klapnięte, a drugie o takie. Trochę jak zając. Może to jest pieso-zając. Zobaczymy. No i teraz musimy wyciąć naszą postać. Mój piesek prawie gotowy. Jego kontur, ale teraz stanie się coś najważniejszego. Musimy przeciąć naszego psa na pół. Tak, żeby z jednej strony była jedna część pieska, z drugiej druga, żeby mógł potem mówić. Uwaga, przycinam, nie bójcie się. No i teraz trzeba będzie nakleić psa, przykleić psa do klamerki. Mam taki specjalny klej rozgrzewany, bo kiedy kleiłam zwykłym, to mi trochę odpadała kartka. I kleję tylko tu, gdzie głowa. Okej. Żeby się nie przykleiło, musimy tutaj poprawić. To rodzice Wam pomogą, myślę, w tym momencie. Żebyście się nie poparzyli, bo ten klej jest gorący. Można też na taśmę dwustronną spróbować. O, teraz druga część psa. I możemy spróbować tylko tutaj przykleić, żeby się ładnie na siebie nachodziły te część górna i dolna. To górną sobie podkleję troszeczkę i wtedy już nie będzie mi to przeszkadzało. Oj, no, tak możemy odgiąć nawet troszeczkę tą część. O, już pies prawie gotowy, ale przecież jeszcze nie ma oczu. To teraz wytniemy oczy z białej kartki. I teraz już można przykleić zwykłym klejem. Ale przecież jeszcze trzeba narysować źrenicę. Rysuję mu źrenicę, żeby lepiej widział. Wyszedł mi taki pies, który naprawdę jest trochę podobny do królika. I myślę, skoro taki wyszedł, to nakleję mu czerwony nos. Może to pies, który marzy, żeby być królikiem?
A, dziękuję. Nareszcie mogę gadać i niuchać. I biegać.
Kochani, ale to nie wszystko. Możecie sobie stworzyć specjalne pudełko, w którym wasze klamerki będą występować i rozmawiać ze sobą. To jest zwykłe pudełko, które okleiłam białym papierem i na bokach wycięłam sobie takie dziury i przez te dziury teraz włożę moją postać z jednej strony jedną, z drugiej drugą, żeby ze sobą porozmawiały. Oczywiście podkładając im głosy, bo bawimy się w dubbing.
Orety, słyszałam, że tu jakieś klamerki gadają, a ja jestem małą myszką i chciałabym bardzo kogoś poznać.
Halo, halo, halo. Witaj, myszko. Jestem rybką. Mogę spełnić twoje trzy życzenia.
Naprawdę?
Naprawdę.
No to chciałabym, żeby wszystkie dzieci, które oglądają to, zrobiły klamerkę i wysłały w komentarzach, wysłały swoje zdjęcia swoich prac. Byłoby tak miło i wspaniale.
Dobrze. Uwaga, uwaga. Czary mary, nie do wiary.
Pam, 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 pam. O, dzieci patrzą. Ej, dzieci, oglądajcie nas w sieci. No właśnie. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Ram, pam, pam.